Siemanko, właśnie jesteśmy tutaj w Warszawie, próbujemy ser góralski. Jestem tutaj, odwiedzę teraz wszystkie. Zobaczymy, który ser góralski jest najlepszy, dobra?
Małe oscypki.
A gdzie pan poleca e, ser góralski?
Na Starówce tu.
Tak?
Tak, mają.
Dobrze, a dobre są?
Bardzo dobre.
Dobra.
Solone, pieprzone, takie malutkie, fajne, o.
Dobra, żółwik.
Żółwik, żółwik.
Pozdro. Właśnie już jesteśmy tutaj, idziemy próbować. Zobaczymy, czy jak pan powiedział, że jest taki dobry, ok? Dobra, jest tutaj naprawdę bardzo dużo ludzi. Idziemy teraz szukać oscypek. Gdzie jest tu oscypek? Właśnie znaleźliśmy tutaj oscypek góralski. Jak pani powiedziała, zapłaciliśmy dziesięć złotych i teraz będę go próbował. Zobaczymy, czy jest taki dobry. Już mamy tutaj właśnie trzy oscypki. Dziękuję bardzo. Właśnie już mamy tutaj oscypek. Próbujemy, pierwsza próba. Pyszne, serio. Pozdrawiam, dziękuję.